Zielona Góra po raz kolejny udowodniła, że kultura jest tu nie tylko obecna, ona żyje. trzydziestego pierwszego maja odbyła się gala festiwalu filmu, teatru i książki.
To już czternasty raz, kiedy się spotykamy na festiwalu y, filmu, teatru i książki. Y, Czy może nam pan powiedzieć, jak przebiega tegoroczna edycja?
Wszystko zaczęło się w Kargowej, pierwsze trzy edycje, a potem przenieśliśmy się do Zielonej Góry, a teraz robimy to od, od już drugi rok w Kargowej i w Zielonej Górze. Festiwal, myślę, w tym roku bardzo się udaje, między innymi dlatego, że dla mnie miarą jest, jest frekwencja. Właściwie goście i członkowie, którzy tworzą Radę Artystyczną i, i goście, którzy przyjeżdżają tutaj w różnych rolach, zauważyli, że jest ten progres, że po prostu zainteresowanie zarówno projekcjami filmowymi, które są zasadniczym jakby elementem programowym, ale również spotkaniami z autorami książki filmowej i teatralnej, wreszcie spektakle i w różnych formach, monodramy i, i czytelnia dramatu. A co najważniejsze, dużą część publiczności, jak zauważam, stanowią młodzi ludzie, bo, bo o to nam jakby chodzi, żeby była ta wymiana pokoleniowa.
W międzyczasie na deptaku otwarty był namiot, w którym dzieci mogły wziąć udział w zajęciach, by poprzez dobrą zabawę zapoznać się z kulturą.
Co roku do współpracy przy organizacji Kozzi Film Festival zaprosiliśmy wolontariuszy i tutaj wolontariusze wspomagali pracowników biblioteki w różnych działaniach, między innymi zajmowali się sprawdzaniem wejściówek, przy różnych pracach organizacyjnych nas wspomagali, ale też bardzo ważną rolą odgrywali w namiocie, w którego oferta w tym roku skierowana została dla naszych najmłodszych odbiorców. Namiot stał przy Bachusie w centrum Zielonej Góry. Tam wolontariusze wspomagali i naszych pracowników przy organizacji warsztatów, różnego rodzaju spotkań, które tam się odbywały. Dodam tylko, że w tym roku odbywały się codziennie od wtorku czytanie na drugie śniadanie, gdzie znani aktorzy czytali dla naszych najmłodszych książki, skierowane oczywiście do tej kategorii wiekowej. Oprócz tego odbywały się warsztaty, gdzie dzieci mogły tworzyć na przykład wiewiórki, kapibarę i różnego rodzaju inne działania związane z festiwalem.
Bibliotekę Norwida odwiedziła pisarka Anna Kamińska, która jest między innymi autorką książki o Simonie Kossak.
Przyjechałam opowiedzieć o książce o Simonie Kossak, która przeżywa swoje drugie życie. Ta książka wyszła dziesięć lat temu. I Simona jest taką kobietą, która interesuje wielu czytelników, widzów, ludzi, którzy się interesują przyrodą, więc pewnie o takiej wielowymiarowości tej postaci, o niej jako o ikonie przyrody dzisiaj będziemy rozmawiać. Na podstawie mojej książki Simona, opowieść o niezwyczajnym życiu Simony Kossak, powstał film w reżyserii Adriana Panka i ten film wciąż widzowie w kinach w całej Polsce mogą oglądać. Ogromnie podoba mi się spotkanie takich światów, świata literatury, filmu, teatru. Natomiast ja przyjechałam dzisiaj na festiwal i myślę, że, że to doświadczenie i przyglądanie się temu, jak ten festiwal się rozwija, jest dopiero przede mną.
Zwieńczeniem wieczoru i całego festiwalu była gala, która odbyła się w Filharmonii. Na wydarzeniu pojawili się znani aktorzy i reżyserzy, którzy przyciągnęli liczną widownię.
Czy może nam Pani powiedzieć, skąd akurat taki dobór aktorów na nominacje?
Nominacji dokonuje pan Łukasz Maciejewski, który jest z nami od samego początku festiwalu, twórca festiwalu, dyrektor Andrzej Buk, zaprosił Łukasza Maciejewskiego, krytyka filmowego i teatralnego, do współpracy i ta współpraca trwa już czternaście lat. Łukasz Maciejewski, który jest w jury różnych renomowanych festiwali filmowych, przygląda się poszczególnym rolom i wybiera w sezonie najlepsze filmy i najlepsze role drugoplanowe.
A właśnie tytuły nominacji, czy może nam Pani powiedzieć?
Nominacje najlepsze Grand Prix dla reżysera najlepszego filmu dwa tysiące dwudziestego piątego. Oczywiście rola drugie, drugoplanowa i to jest nagroda Macieja Kozłowskiego. Za najlepszy film gatunkowy, czyli film gangsterski, sensacyjny, to jest kolejna, kolejna nominacja. Za wybitne osiągnięcia aktorskie dla aktora bądź, bądź reżysera. Klaps dwa tysiące dwadzieścia pięć, które przyznaje młodzieżowe jury, oraz nagroda, nagroda publiczności. Ona jest jeszcze nierozstrzygnięta, dlatego że czekamy oczywiście na podliczenie głosów naszej publiczności.
Ponownie dziękuję. Szanowni Państwo, dziękuję, można usiąść. Proszę Państwa, ja tak na wszelki wypadek, nie spodziewając się oczywiście tego wyróżnienia, w hotelu całe rano i po południu przygotowałem sobie taką przemowę dziękczynną. Napisałem to na kartce, ale niestety zapomniałem tej kartki. Dziękuję Państwu i dziękuję jury. No i niech będzie Lechowi Dybikowi też.
Słyszałam właśnie, że jest pan krytykiem filmowym i brał pan udział w wyborze tegorocznym laureatów, którzy powinni dostać nagrodę z drugoplanowej. Czy może nam pan powiedzieć, czym się pan kierował w wyborze?
To jest, myślę, jedna z najważniejszych, o ile nie najważniejsza nagroda na tym festiwalu, z tego względu, że stały patron Kozzi Film, Maciej Kozłowski, był artystą, którego identyfikujemy właśnie z, zarówno w teatrze, jak i w kinie, z ról drugiego planu, ale tworzył je tak, że po latach pamiętamy wiele z tych kreacji. One zapisały się w pamięci i odnalezienie ról aktorskich, które wpisują się w tę ideę odnajdywania, pokazywania i nagradzania ról drugiego planu, które nie mając takich możliwości jak pierwszoplanowa postać, której jest dużo na ekranie, która ma szansę przebiegu psychologicznego. I moje zadanie polegało na tym, żeby wybrać te role spośród oferty całorocznej polskiego kina i jako przewodniczący komisji nagradzającej wyróżnić najlepszą rolę. Dzisiaj poznamy laureatkę lub laureata.
Pan został nominowany jako rola drugoplanowa z filmu Przepiękne. Czy może nam pan przybliżyć, na czym polega pana rola?
No, Kuba jest wuefistą, yy, który poznaje pewną dziewczynę, ona mu wpada w oko, tak dla niego na poważniej, no i tam zaczynają się między nimi życiowe rozterki, gierki.
Jak wpłynęła pana rola na ten film?
To wszystko jest tak subiektywne. No ja się zawsze skupiam na tym po prostu, żeby zrobić swoją, żeby zrobić swoją robotę, żeby jakoś tam oddać wiarygodnie to, co chcę przekazać, obronić swojego bohatera i, i, i to jest zawsze dla mnie najważniejsze.
Konratener, czyli
Że jestem zaskoczony, nie spodziewałem się tego. E, mój strój może o tym świadczyć. Nie myślałem, że będę musiał wychodzić. Kurczę, to jest moja pierwsza nagroda filmowa, także pewnie zapamiętam ją do, do końca życia. E, no, co ja mogę powiedzieć? Kurde, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. <laughs> Przepraszam, przepraszam. Dziękuję.
Był pan y, dzisiaj jako jury na festiwalu. Czy właśnie może nam pan powiedzieć właśnie o wyborze filmów?
Słuchaj, nie mogę powiedzieć, bo obrady jury są tajemnicą. Obrady jury zwykle są połączone z taką szerszą i głębszą rozmową na temat, na temat filmu, na temat tego, co się dzieje w kinie, na temat młodych twórców.
Bo jest wielu młodych, nowych ludzi rozpoczynających kariery jako aktorzy, jako reżyserzy, więc
A właśnie patrząc na pana warsztat y, aktorski, y, czy może pan powiedzieć em, nam więcej trochę właśnie o tych nowych aktorach? Jak pan, pan na to patrzy?
no, dla mnie to jest wzruszające, no bo ja jestem, można powiedzieć, już blisko finału, więc z przyjemnością patrzę na młodych ludzi, na, na ich marzenia, na ich ambicje, na, na to, że im bardzo zależy. No i nie wiem, życzę wszystkiego dobrego.
Po części oficjalnej uczestnicy gali zostali zaproszeni na wyjątkowy koncert, który dopełnił wieczór artystycznym akcentem. Muzyka, światła i festiwalowa atmosfera sprawiły, że był to finał z klasą i z sercem.